Barbara Kosmal, córka Barbary Brylskiej, była obiecującą modelką i aktorką, której wróżono wielką karierę. Mogła zagrać Helenę w Ogniem i Mieczem, lecz jej życie przerwał tragiczny wypadek. Film ukazuje jej życie, karierę oraz wpływ na rodzinę i bliskich. Wielu ludzi pokładało w niej ogromną nadzieję na rozwinięcie kariery podobnej do tej, jaką osiągnęła jej matka Barbara Brylska, znana i ceniona aktorka. Basię Kosmal typowano na przyszłą gwiazdę nie tylko w świecie modelingu, w którym odnosiła już sukcesy, ale również w aktorstwie. Przygotowując się do ewentualnej roli, była najpoważniejszą kandydatką do wcielenia się w postać Heleny w adaptacji klasycznej polskiej powieści Ogniem i Mieczem, którą miał realizować wybitny reżyser Jerzy Hoffman. Niestety, życie Basi zostało brutalnie przerwane przez tragiczny wypadek samochodowy, do którego doszło w pobliżu warszawskich Brzezin, co zakończyło jej obiecującą ścieżkę zawodową przedwcześnie. W momencie, gdy w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym Jerzy Hoffman otrzymał wsparcie finansowe na realizację ekranizacji Ogniem i Mieczem, cały kraj zastanawiał się, kto dostąpi zaszczytu wcielenia się w Helenę Kurcewiczównę, jedną z kluczowych postaci utworu. Minęły cztery lata, a projekt wciąż był w fazie przygotowań, jednak Barbara Kosmal wciąż prowadziła w wyścigu o tę rolę. Była córką legendy polskiego kina okresu P R L Barbary Brylskiej, co wzbudzało zainteresowanie i oczekiwania. Niestety, kiedy ósmego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku film w końcu miał swoją premierę na wielkich ekranach, twarz Heleny należała już do aktorki Izabelli Scorupco, jako że Basia tragicznie zginęła wcześniej, prawie sześć lat przed premierą filmu. Basia Kosmal przyszła na świat dwudziestego szóstego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku w Warszawie o godzinie siedemnastej dziesięć. Rodzice przyjęli ją z ogromną radością jako długo wyczekiwane dziecko, na które czekali z wielkim utęsknieniem. Barbara Brylska, jej matka, przed narodzinami Basi przeżywała dwa tragiczne poronienia. W jednym z najtrudniejszych momentów, będąc w czwartym miesiącu ciąży z córką, doznała silnego krwotoku w trakcie pracy nad niemiecką produkcją Rozwód w Krakowie. W dramatycznych okolicznościach, po odważnej scenie wyskoku z pociągu i chwili odpoczynku w słynnej krakowskiej restauracji u Wierzynka, została nagle przewieziona do szpitala. Tam, przy użyciu importowanego leku, lekarzom udało się uratować ciążę i zapewnić dalszy jej przebieg. Nawet same narodziny Basi były naznaczone trudnościami. Poród trwał niemal siedemnaście godzin, a mała dziewczynka przyszła na świat z owiniętą wokół szyi pępowiną, co groziło jej uduszeniem. Potrzebna była szybka reanimacja, aby przywrócić ją do życia i zapobiec najgorszemu scenariuszowi. Bez wątpienia pierwsze momenty jej życia były pełne wyzwań, które matka i córka przeszły dzięki determinacji i pomocy medycznej.
W okresie dorastania Basia Kosmal była świadkiem stopniowego rozpadu związku małżeńskiego swoich rodziców. Jej matka, Barbara Brylska, znana aktorka, była osobą preferującą spędzanie czasu w domu. W wyraźny sposób oddzielała swoją karierę aktorską od życia prywatnego. Kiedy nie pracowała nad kolejnymi filmowymi projektami, marzyła o spokojnych chwilach w towarzystwie swojego męża oraz ich córki. Z kolei jej ojciec, Ludwik Kosmal, ceniony w środowisku ginekolog, miał zupełnie inne podejście do życia. Preferował dynamiczny i pełen rozrywek styl bycia, co stanowiło trudny do rozwiązania konflikt w ich związku. Basia była postrzegana przez rodziców jako wyjątkowo dojrzała jak na swój wiek, posiadała również duży zasób rozsądku, dodatkowo charakteryzowała ją upór. Brylska przywołuje wspomnienia, jak w najtrudniejszych chwilach w małżeństwie córka odważnie powiedziała: Mamo, przysięgam, mogę przeżyć nawet na chlebie i wodzie, ale nie potrafię funkcjonować w braku spokoju. Rozwiedź się proszę, dla naszego wspólnego dobra. Jedną z największych pasji Basi Kosmal była literatura. Ojciec zauważył jej fascynację dziełami takich pisarzy jak André Gide czy Oscar Wilde. Tworzyli oni literaturę, która niełatwo poddawała się płytkiemu zrozumieniu, a której lektura mogła wzbogacać intelektualnie, choć często towarzyszyła temu pewna refleksyjna melancholia. Podczas rozmów o książkach Ludwik Kosmal spotykał się z jej stanowczym charakterem. Chociaż Basia utożsamiała się często z matką w kwestiach emocjonalnych, to intelektualnie stanowiła dla ojca nieocenionego partnera do rozmów i dyskusji. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym Basia zagrała drobną rolę w litewskim filmie kostiumowym zatytułowanym Czas pełni księżyca. Zarobiła wówczas kilkadziesiąt rubli, ale co ważniejsze, mogła przyjrzeć się pracy swojej mamy od kulis. Zaledwie dwa lata później rozpoczęły się przed nią nowe możliwości, bowiem Liza Machulska zachęcała ją do podpisania kontraktu z paryską agencją modelek. Basia postawiła jednak na edukację i maturę, uznając ją za ważniejszy etap swojego życia. Jeszcze zanim otrzymała dyplom dojrzałości, wkroczyła w świat mody, debiutując na pokazie renomowanej francuskiej firmy Achter, który odbył się w warszawskim hotelu Victoria. Odnosiła sukcesy, co zaowocowało kontraktem z firmą reklamową Materny i udziałem w produkcji reklamy herbaty. Podczas letnich miesięcy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Barbara Kosmal, młoda kobieta pełna energii i aspiracji, spędzała czas ze swoim chłopakiem Wojtkiem Krzywkowskim. Wojtek okazał się być dla niej oddechem świeżego powietrza, zwłaszcza po zakończeniu związku z Tomaszem Bałukiem, który był jej pierwszą, silną miłością. Tomasz, będący osobą o sześć lat starszą, ukończył prestiżowy łódzki Wydział Operatorski, co wskazywało na jego ambicje i starania w dziedzinie filmowej.
Ich pierwsze spotkanie miało miejsce podczas wernisażu organizowanego przez znaną fotografkę Zofię Nasierowską, a ich związek trwał około roku. Jednak Tomasz nie był typem romantyka, który zabiera swoją dziewczynę na imprezy taneczne czy dyskoteki. Zamiast tego preferował obecność Barbary na wydarzeniach, w których sam musiał uczestniczyć ze względu na swoje zawodowe zobowiązania. Jego codzienne obowiązki sprawiały, że rzadko znajdował czas na spotkania z ukochaną, ograniczając się do wspólnych obiadów czy kolacji w rozmaitych restauracjach. Co więcej, Tomasz nie akceptował żadnej ścieżki kariery, którą pragnęła wybrać Barbara. Nie chciał, by jego partnerka była związana z branżą modelingu bądź aktorstwa. Te niezliczone zakazy i oczekiwania, jakie narzucał, zaczęły przytłaczać młodą kobietę. Kiedy zaczęła wyrażać swój sprzeciw, Tomasz zdecydował się zakończyć relację. Mimo że po kilku miesiącach próbowali się ponownie zejść, zadra pozostała i uniemożliwiła Barbarze odzyskanie zaufania do jego uczuć. Po paru kolejnych spotkaniach doszła do przekonania, że powrót do niego nie byłby dobrym rozwiązaniem, zwłaszcza że zaczęła już nowy rozdział z Wojtkiem u swego boku, co zostało jasno przedstawione w książce Barbara Brylska w najtrudniejszej roli. Jesienią, we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, Barbara udała się do Paryża, gdzie rozpoczęła współpracę z renomowaną agencją Marilyn. Jej przygoda w stolicy Francji obejmowała udział w reklamie stylowych okularów oraz obecność na wybiegu w różnych pokazach mody. Była to niezwykle dynamiczna i ekscytująca faza jej życia, ukazująca jej potencjał na arenie międzynarodowej. Na początku grudnia otrzymała niespodziewany kontakt od Denisa Delicia, filmowca, który zaoferował jej rolę w krótkometrażowym filmie Fałszywy Autostop. Miała w nim wystąpić z Ksawerym Żuławskim, z którym znała się od czasów dzieciństwa i utrzymania przyjacielskich relacji. Barbara zgodziła się na propozycję i już w grudniu rozpoczęła pracę nad filmem. Niestety, z powodu różnych okoliczności nie udało się jej ukończyć zdjęć. dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku wyjechała do Japonii, gdzie została zatrudniona przez agencję Saturu. W Tokio spędziła intensywne dwa miesiące pełne nowych doświadczeń zawodowych i kulturowych. Po powrocie do kraju szybko dowiedziała się o kolejnych zajmujących perspektywach. Miała rozpocząć współpracę z inną agencją modelek w Paryżu i otrzymała informację o planowanej podróży do Nowego Jorku dwudziestego dziewiątego maja. Te pozytywne wiadomości dawały Barbarze szansę na dalszy rozwój zawodowy i osobisty, jak to zostało opisane również w książce Barbara Brylska w najtrudniejszej roli. Japońska agencja z Tokio również pamiętała o niej i miała plany zaproszenia jej tam jesienią. Dodatkowo, co tylko dodawało do jej rozlicznych zobowiązań, uznawano ją za najpoważniejszą kandydatkę do roli Heleny w historycznej produkcji Ogniem i Mieczem reżyserowanej przez Jerzego Hoffmana, która miała się stać jednym z najważniejszych dzieł polskiego kina. Przed wyjazdem do Nowego Jorku Basia Kosmal stanęła przed wyzwaniem utraty kilku kilogramów, co skłoniło ją do wypróbowania diety kosmonautów, która jest znana ze swojej skuteczności w krótkim czasie.
Jednocześnie musiała dokończyć pracę nad etiudą filmową pod tytułem Fałszywy autostop. W ciągu tygodnia, dokładnie w środę, dwunastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, udała się do Łodzi, gdzie odbywały się zdjęcia do wskazanego projektu filmowego. W piątek po południu zadzwoniła do swojej mamy z informacją, że kolejnego dnia będzie musiała wrócić do Warszawy. Było to spowodowane przyjazdem Lizy Machulskiej, która miała nagrać materiał reklamowy. Basia przyjęła wiadomość z akceptacją. Powiedziała krótko mamie: jestem już umówiona, wrócę po zakończeniu zdjęć wieczornym pociągiem. A może jednak? Ingej, czekaj, zmieniłam zdanie. Przyjadę samochodem razem z Ksawerym. Pa, mamo. Muszę kończyć rozmowę, bo koszty są naprawdę wysokie. Ściskam cię mocno. Następnego dnia, w sobotę piętnastego maja o godzinie jedenastej dziesięć, Barbara Brylska podniosła telefon niczego nieświadoma. Po drugiej stronie odebrała jedną z najtragiczniejszych wiadomości, jaką musiała zmierzyć w swoim życiu. Dzwonię ze szpitala w Brzezinach. Córka pana Kosmala, Basia Kosmal, miała bardzo poważny wypadek. Musi. Niestety, proszę pani, Basia nie przeżyła. Zginęła w wypadku samochodowym. Basia, zgodnie z ustaleniami, powracała do Warszawy z Łodzi. Była pasażerką małego Fiata, którym kierował Ksawery Żuławski. Jechali z prawidłową prędkością, a droga była niemal pusta i nic nie zapowiadało nadchodzącej tragedii. W jednym momencie samochód stracił przyczepność, wpadł w poślizg. Ksawery nie zdołał odzyskać kontroli nad pojazdem, który ostatecznie uderzył w drzewo. Basia poniosła śmierć na miejscu, doznając śmiertelnych obrażeń wewnętrznych. Ksawery mimo wypadku nie doznał poważniejszych obrażeń. Pogrzeb Basi Kosmal odbył się dwudziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku na cmentarzu w podwarszawskich Pyrach. To była wyjątkowo trudna chwila dla wszystkich, którzy znali i kochali Basię. Młoda kobieta zginęła w tragicznych okolicznościach, co na zawsze zmieniło życie wielu osób z jej otoczenia. Ksawery Żuławski, przyjaciel Basi, przeżył ogromny wstrząs w związku z tym, co wydarzyło się w Brzezinach. Tragiczny wypadek, który miał miejsce, stał się swego rodzaju punktem zwrotnym w jego życiu. Z czasem przyznał, jak bardzo ta tragedia wpłynęła na jego postrzeganie siebie oraz otaczającego go świata. Powiedział, że śmierć Basi w pewnym sensie sprawiła, że ponownie przeanalizował swoje życie i swoją rolę na tej ziemi. Dla niego jej odejście było nie tylko osobistą stratą, ale i impulsem do głębokich refleksji nad własnym istnieniem.
Ksawery podkreślał, że od momentu wypadku nieustannie stara się udowodnić, że to, iż ocalał, ma jakiś głęboki sens. Szukał odpowiedzi na pytanie, dlaczego to właśnie on przeżył, jakby jego życie miało mieć wyjątkowe znaczenie. Zastanawiał się, czy może jego celem jest próba przeżywania każdego dnia w sposób pełen wartości i sensu, co może być hołdem oddawanym pamięci Basi, która tak nagle i niesprawiedliwie odeszła. Gdy piętnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Ksawery odwiedził dom Barbary Brylskiej, matki Basi, spotkało go coś bardzo poruszającego. Zrozpaczona matka, mimo własnego bólu, przytuliła go z całych sił. Oboje popłakali się w geście wspólnego żalu i wspólnoty cierpienia. W książce, która opisuje życie aktorki, Barbara Brylska wyjaśniała, że dobrze widziała, jak silną więź łączyła jej córkę z Ksawerym. Była świadoma, że nikt nie skrzywdziłby umyślnie swojego bliskiego przyjaciela. Sama zdobyła się na gest pocieszenia wobec niego, zdając sobie sprawę z tego, jak potwornym ciężarem dla młodego człowieka jest uczucie winy, które teraz musiał nieść. Wiedziała, jak trudno będzie mu z tym żyć oraz jak mordercze mogą być wyrzuty sumienia, które niewątpliwie go dręczyły. Było to niezwykle wyrozumiałe i pełne empatii podejście ze strony matki, która potrafiła dostrzec cierpienie innej osoby pomimo własnej niewyobrażalnej straty.
Zasubskrybuj, aby nie przegapić ciekawych historii.